Strasznie dwudziestej polskiego czasu będę próbował. 73, trzymaj się zdrowo i radiowo, Przemo.
73, do usłyszenia.
Stefan Quebec 7, Bożena Franciszek Stefan.
F8DRS, 8DRS, Charlie 5, Stefan Paweł. Cześć Józef, witam serdecznie.
Okej, Przemek, odbieram tak między 5,7 do 5,9, 5,7 do 5,9, over.
Jasne, jasne, w 100%. 5-9 dla Ciebie raport, 5-9. My na tej linii zawsze się dobrze słyszymy, także nie wiem, co tu jest, chyba jakiś światłowód nam tutaj położyli, over.
Dobrze by było, dobrze by było. Dobra, Przemek, to nie zawracam głowy. Fajnie, wołaj tam z stacji polskiej, bo cię słyszą. Na razie pozdrawiam Przemek, over.
Jasne, pozdrawiam, do później, cześć. Znaczy z możliwości Charlie 5, Stefan Paweł, Gambia, wołaj, słucham.
Stefan Quebec 7, Bożena Franciszek Stefan.
Stefan Quebec 7, proszę, Stefan Quebec 7.
Fantastycznie, Stefan Quebec 7, Bożena Franek Stefan SQ7, Bożena Franciszek Stefan.
Witam serdecznie, Stefan Quebec 7, Bożena Franek Stefan tutaj, Charlie 5, Stefan Paweł, Gambia, operator Przemek, piątka dziewiątka, piątka dziewiątka dla Ciebie raport. Jak Ty mnie odbierasz? Stefan Quebec 7, Bożena Franciszek Stefan, Charlie 5, Stefan Paweł.
Charlie 5, Stefan Paweł, SQ7, Bożena Franek Stefan Przemek, fantastycznie, czytelność 100%, ale bez wskazania S-metra, maksimum 1. Bez wskazania S-metra praktycznie, ale czytelność 100%, bardzo się cieszę. Łukasz, Łukasz przy mikrofonie, Łukasz i miejscowość Orzk, Orzk, Olga Roman Zygmunt Karol, Olga Roman Zygmunt Karol, 4 litery. Radio Omega 900, Radio Omega 900 ze wzmacniaczem trochę ponad 500 watów. Proszę, C5 Stefan Paweł, SQ7 Bożena Franek Stefan.
Q7, Bożena Franek Stefan, Charlie 5, Stefan Paweł. No z mojej strony jest tylko i wyłącznie 100 W, tyle to daje sobie tutaj radio jedną FT450 i antena od Juliana SP3PL z Poznania, założona na wysokości powiedzmy od gruntu jakieś 8 do 10 metrów, coś takiego dokładnie nie mierzyłem. I tak to wygląda. 100 W i antena ustawiona w stronę Polski. No mówię, no raport dla Ciebie jest piątka, dziewiątka, idealnie, pięknie to idzie po sznurku. Stefan Quebec 7, Bożena Franciszek, Stefan Charlie 5, Stefan Paweł.
Przemek, Przemek, proszę cię, wyłączę wzmacniacz, dobrze? Wyłączę wzmacniacz, tylko zobaczymy, czy mnie słychać i uciekam, dobra?
Jasne, nie ma problemu.
Teraz jest bez wzmacniacza 12 watów, 12 watów, C5 Stefan Paweł, SQ7 Bożena Franek Stefan.
Jasne, odbieram o wiele słabiej, raport jest powiedzmy piątka, trójka, piątka, trójka jest dla Ciebie raport.
Quebec 7, Bożena Franciszek Stefan, Charlie 5, Stefan Paweł.
No to super, Przemek, bardzo się cieszę. 12 watów Omega 900, 12 watów radio Omega 900. Pozdrowienia, trzymaj się i udanych wielu łączności. C5SP i SQ7BFS, dziękuję bardzo, cześć.
Jasne, pozdrawiam, 73, cześć, do usłyszenia. Ale częstotliwości Charlie 5, Stefan Paweł, Gambia woła i słucha.
Stanisław Quebec 9, Olga Zygmunt Józef.
Olga, Zygmunt Józef, poproszę cały znak.
Tak, Stefan Quebec 9, Stefan Quebec 9, Olga Zygmunt Józef, Paweł i Kraków. Witaj Przemek, 5859 odbieram w Krakowie. Proszę bardzo, Charlie 5, Stefan Paweł, SQ9, Olga Zygmunt Józef.
Witam serdecznie.